No witajcie, moi drodzy. Napisałem kilka odpowiedzi, w jakiś dziwny, niewyjaśniony sposób zniknęły. No trudno, namęczyłem się. <laughs> A tematem dzisiejszego dnia jest, bo mi prosicie, co to jest masturbacja przy pornie? Oglądamy porno i się masturbujemy, nie możemy z tego się wydostać. Czy to jest coś złego? Ja mam na to odpowiedzieć. Mam to odpowiedzieć. Proszę Państwa, kuszenie, proszę Państwa, to nie jest nic złego. Ty próbujesz, przeglądasz się na początku, smakujesz, jak to smakuje, wtedy rozumiesz to, poznajesz i zdobywasz mądrość poprzez właśnie te doświadczenia z tą masturbacją czy z innym jakimś działaniem, które dokonujesz. To jest samogwałt, <laughs> ta masturbacja. Samogwałt, proszę Państwa, no i teraz jesteś uzależniony. Czy to ma wspólnego coś z filmami, tymi, co oglądasz? To ma wspólnego coś z tobą, z twoim umysłem, który miał ci służyć. Ale ty uległeś umysłowi, bo nauczyłeś go złych właśnie tych nawyków. My nazywamy to zło, a tak naprawdę to nie jest zło, proszę Państwa. Bez tej masturbacji byś nie wiedział, jak ta masturbacja wygląda. Bez oglądania tego porna też byś nie miał tego. Ty musisz znać wszystko. Wszystkie strony świata. Pamiętaj, że święty nigdy nie urodził się świętym. Zanim nim został, to musiał pogrzeszyć, żeby poznać, co to jest ten grzech. I czujecie teraz się winni. Piszecie, czuję się winny, przegrałem. Obiecałem sobie, że od dzisiaj nie będę palił, pił i się masturbował. Samogwałt popełniał na sobie. I czuję się pokonany. Źle z samym sobą. Nie możesz na siebie patrzeć, bo nie rozumiesz tego, że doświadczasz. Doświadczasz, tylko nie bądź niewolnikiem tego. Miej zawsze panowanie nad tym, obserwuj to, co się dzieje w tobie. Zdobywasz pewną wiedzę na ten temat. Co to jest masturbacja? Już wiesz. I takie święte jak ja, to musiał przejść też. Wy sobie tak wyobrażacie, że święty człowiek to chodzi tak i mówi tylko tak poważnie, że on taki już jest i taki zawsze był. Proszę Państwa, dlatego trudno poznać świętego. No to Kościół mówi, to ten święty, bo on był przykładem do naśladowania. Proszę Państwa, samopoznanie, poznawanie siebie to jest ta duchowość. Jesteś tym duchem. I teraz poznajesz siebie, kim ty jesteś. Takie pytanie. Kim ja jestem? Ciałem, które idzie do grobu? Do tej mogiły? Czy duchem, który idzie dalej?
Właśnie. Poznajesz wszystkie strony świata. Nie czuj się winny. Ja bym nie chciał, żebyś się czuł poniżony. Nie ma powodu do tego, żebyś się czuł tak. Tylko nie pozwól stać się niewolnikiem. Nie dopuść do tego. Obserwuj, doświadczysz, idziesz dalej. Nie przywiązuj się. Opanuj swoje pragnienia, kuszenia. Opanowanie pragnień to jest opanowanie umysłu. Jeśli umysłu nie pokonasz, nie ukiełznasz, on ciebie ukiełzna i zrobi z ciebie szmatę. <laughs> No tak. Zrobi z ciebie szmatę, doprowadzi do cierpienia. Spójrz na tych narkomanów, co siedzą na ulicach, na tych bezdomnych. Co z nimi zrobił umysł? Dlatego staraj się ich zrozumieć, tych ludzi. Oni po prostu ulegli. A my mówimy na nich ignoranci. Tak. Oni mają swoją drogę. Oni oczekują od nas zrozumienia, współczucia może nawet czasami. Proszę Państwa, cierpliwości naszej. A kiedy przyjdzie czas, że będą cierpieć, naszej miłości. Proszę Państwa, bo oni nie dali rady, proszę Państwa. W tym wcieleniu nie dali rady. Poddali się, umysł ich pokonał. Ale my jesteśmy w tej walce z tym umysłem, proszę Państwa. Nie dajemy się. Robimy wszystko, aby zapanować nad sobą. To jest poznawanie siebie, proszę Państwa, i swojego przeciwnika, który nie jest na zewnątrz nas. Diabeł gdzieś przyjdzie i będzie nas tutaj atakował i Kościół będzie tam niszczył. Umysł jest tym diabłem. <laughs> Rozumiecie? Zrobiłeś z niego diabła, bo pozwoliłeś mu na to. A miał być tylko narzędziem twoim. Miał cię budzić na czas, żebyś wstał do pracy. Przypominać ci, że klucze są w tym miejscu. A teraz nawet nie wiesz, gdzie masz klucze. Nawet nie wiesz, ile masz pieniędzy w kieszeni. On już przestał dla ciebie pracować. Więc żyj świadomie. Świadome życie, kładę klucze i wiem, gdzie one leżą. Parkuję samochód, ja miałem z tym kłopoty. I wiem, gdzie on stoi. Nie muszę go szukać. Szukałem. Szukałem, proszę Państwa, nie mogłem zapanować nad tym umysłem, który nie chciał mnie słuchać. Ta walka trwała kilka lat, zanim udało się. No bo się pracuje nad sobą. A ja to lubię. Proszę Państwa, duchowość nie jest na zewnątrz. Tego nikt nie widzi. Możesz się wygłupiać, tańczyć, śpiewać. Tego nikt nie widzi. Religijność jest na zewnątrz. Musi być przykładem.
Bo inni cię oglądają, widzą, patrzą na ciebie. W duchowości jest inaczej. Ty doświadczasz, ty się bawisz życiem, a nie cierpisz. Nie masz cierpieć. Cierpisz tylko wtedy, kiedy ulegasz. <laughs> Bo każde pragnienie przynosi za sobą owoce smutku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.